Cześć, to OSOMagic. Witam Was ponownie na moim kanale i zgodnie z obietnicą wyjaśniam sztuczkę, jak oszukać wzrok. Będę trzy karty odłożę. Więc tak. Wybieram sobie jakąś kartę. Może być na przykład obojętnie która karta. Król kier. Odmierzę jakieś dwa i pół centymetra, żeby równiutko, z obu stron było równiutko. I tu dwa i pół centymetra. I przycinam. Biorę następną kartę, obojętnie jaką. I w ten sposób przyklejam taśmą, żeby było równo. Tu to wyrównać teraz. Dokładnie rogi popcinę, taka karta idzie, idzie.
I biorę jakąś, można to zrobić na każdej karcie. Wybierze się. W ten sposób, o, dwie karty jest. Trzeba uważać tylko, żeby trzeba płasko robić, żeby nie, nie, tak, o, nasz, nie, nie, nie przewróciła się karta na drugą stronę po prostu. Można to na obojętnie jakiejś karcie zrobić. O, pokazujesz. Mam trzy karty, dwie jest. Tego nie można pokazać, więc w ten sposób pokazuję. O. Musi to być zrobione równiutko, równiutko, ucięte, żeby nie było nic widać. Tutaj dokładnie jeszcze. O, o, samo się karta cofa. Na tym to polega. Gdyby były jakieś pytania, oczywiście chętnie odpowiem odnośnie tej sztuczki. Zapraszam do komentarza na Facebooku. Link jest w opisie. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.